Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Oczywiście przyszedł mój mały vloger, tak? Hejka. Masz osiołka?
A tak.
I co to?
Tleny.
Jeleń. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Póki co, nie zapeszając, dobrze nam idzie. Przedwczoraj skończyliśmy poprzedniego vloga, a dzisiaj już zaczynamy kolejnego. Dzień dobry, Wikusiu. Brudną buzię. Tak. Zapraszamy do...
Oglądania.
Ja wczoraj robiłam pierwsze w tym sezonie cynamonki, takie wiecie, na szybko i wyszły jak zwykle bardzo, bardzo dobre. Także wrócę do domu, zrobię sobie herbatkę i będę z Wiktorią zajadała. A teraz jeszcze czekam na Daniela mamę, która ma przyjść popilnować chwilę Wiczki i mogę wychodzić.
Don't know what you do.
Fifi został w przedszkolu, jeszcze zrobiłam zakupy i wróciłam do domku. Teraz trochę go podglądałam, bo widziałam, że jest z grupą na placu zabaw, a od nas z okna widać przedszkole. Troszkę go popodglądałam, a teraz właśnie z Wiktorią będziemy pić herbatkę, zjemy sobie cynamonkę, poplotkujemy, coś pokolorujemy, a później będę robiła obiad. Hej, jak się czujesz?
Dobrze.
No, już powiem Wam, że taka końcówka chyba tego naszego przeziębienia. Mam nadzieję, że już jutro będzie tylko lepiej, tak? Idziemy z Wiką na spacer, bo muszę wysłać kurtkę, którą ostatnio sprzedałam na Vinted. Także zapakuję ją i muszę się przebrać, bo jak możecie zobaczyć, jestem tak ubrana na roboczo. Do sprzątania. Cześć kotku! Do sprzątania, przebieram się i lecimy na spacer, prawda?
Tak.
Związałam sobie włosy takie wilgotne w takiego ślimaczka i dzisiaj trochę mi się pokręciły, ale słuchajcie, one nadal są wilgotne, więc pewnie zaraz się rozprostują. No trudno. Nałożyłam taką swoją sukienkę, którą kupiłam ostatnio w New Yorkerze. Jest przepiękna, bardzo fajnie wygląda, z jeansową kurteczką i z beżowymi botkami. Dodawałam ostatnio rolkę, także możecie zobaczyć właśnie stylizację, jaką z nią stworzyłam, ale jest naprawdę przepiękna. Te ramiona są odsłonięte. Ona kosztowała chyba siedemdziesiąt pięć złotych, jakoś tak. No dobra. Koniec o sukienkach, lecimy na spacer, wyślemy paczkę i później jak wrócimy, to dopiero będziemy robić na szybko obiad. Co tam masz?
Liścia, patrzcie, chyba będzie jesień.
No, tutaj jest sporo liści, prawda?
No.
Hold my hand, could you hold my hand? Look me In the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me
Paczka wysłana, Wikusia jeszcze tutaj liście po drodze zbiera, te, które spadły, i ma w planie dzisiaj zrobić piękną pracę plastyczną, tak?
Tak.
No, także pędzimy do domu. Ja się opiekuję misiaczkiem. O, ale ładny. Dużo chyba już ich masz. Wystarczy? Nie?
closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough.
Wróciłyśmy do domu, ja się jeszcze przebrałam, bo biała sukienka w domu, ja... To nie jest dobre połączenie. I zobaczcie, co pięknego nam wyszło. Śliczna praca. Wiesz, Wiktoria, jestem z ciebie dumna. Ale to taka trochę nasza wspólna, co? No, piękna jest. Zabrałam się za obiad. Mamy spaghetti dla dzieciaków, a dla siebie robię takie placuszki z cukinii, z marchewki, ziemniaka. No bo ja za spaghetti, powiem Wam szczerze, nie przepadam. Wręcz nie lubię go.
Siema.
Fajnie było w przedszkolu?
To ja ju.
W jaju miałeś? Pokaż, co miałeś w jaju, w serku. Jak się nazywa ten piesek?
Loki.
Roki. Z psiego patrolu. Znalazłam chwilę, usiadłam i będę odpowiadała na komentarze, a jest ich tak dużo, za co bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zobaczcie, na wszystkie na pewno odpowiem. Fajnie, że ktoś jeszcze w ogóle został na tym kanale. A co robiłam, moi drodzy, wcześniej? Sprzątałam łazienkę, wszystko z szafek wyrzuciłam, posegregowałam, wiecie, to co nadawało się do wyrzucenia, wyrzuciłam, to co było dobre, zostawiłam. Wczoraj tak samo zrobiłam z kuchnią, oczywiście z kuchnią zajęło mi to dużo, dużo dłużej, ale już wiecie, mamy ogarnięte, tak samo salon. No i zostało nam najgorsze, czyli pokój dzieci i szafy. Tak sobie obiecaliśmy właśnie z Danielem, że jak dzieciaki pójdą do przedszkola, to my robimy takie ostre porządki.
If you're giving me your love, giving.
Robiłam sobie taką, no można powiedzieć kolację, pewnie jeszcze później coś wciągnę, ale fakt o mnie, uwielbiam sałatki, po prostu kocham. Mm, dzisiaj Wikusia właśnie ma urodziny i lecimy na jakieś ciacho. Chcę ją właśnie zabrać. Mm, dzisiaj jeszcze nie idzie do przedszkola, wolę ją ten jeden dzień dłużej przytrzymać, żeby nikogo nie zaraziła, ale myślę, że już jutro spokojnie będzie mogła iść, bo jest coraz lepiej. Dzisiaj naprawdę y, objawów nie ma.
A jeśli chodzi o to, w co ja się dzisiaj ubrałam, mam na sobie taki top z New Yorkera na cieniutkich ramionczkach. Ja go bardzo lubię, mam go takie koraliki z Sinsaya, ja je kupiłam na promocji za jakieś grosze. Jest dość ciepło, ale ja nałożyłam długie, szerokie spodnie. One są bardzo fajne jakościowo, również są z Sinsaya, to jest len, bawełna i coś tam jeszcze w składzie. Ale są bardzo przewiewne i naprawdę to jest must have tego lata i chodzę póki jeszcze, póki jeszcze jest na nie sezon. Postawiłam na moją ulubioną fryzurę tego lata, czyli taki koczek. Non stop w nim chodziłam. No to powiedz, ile lat dzisiaj kończysz?
Sześć.
I idziemy świętować, a raczej jedziemy, co?
Tak jedziemy.
To co, moja sześciolatko? Jesteś gotowa na świętowanie swoich szóstych urodzin?
Tak.
To co, najpierw ciacho, a później kupujemy coś. Dobra.
All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what, what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here.
Moi drodzy, my już po zakupach, po ciasteczku, to znaczy Wiktoria wybrała rur-, rurkę z kremem. I pokażę Wam, co takiego kupiliśmy. U nas dzieci mają taką tradycję, że zawsze jak mają urodziny, to coś tam przynoszą, jakiś drobiazg. I dla dziewczynek kupiłyśmy takie w Pepco bransoletki. Jedna kosztowała tylko dwa złote, że naprawdę niewiele. jedenaście bransoletek. Dla chłopców mam takie ludziki. One się przyczepiają do ściany i tak powoli spadają. I to hit. Za pięć złotych dziesięć sztuk. Także super, nam się udało. Wzięłam w Pepco jeszcze dzieciom dwie bluzeczki. Wiktoria chciała taką w panterę, bo ona chce być panterą, za trzynaście złotych bez grosza, a dla Filipa z krótkim rękawkiem coś takiego. Również tyle samo kosztowało. Usia jeszcze wyczaiła przy kasach taki długopis. Kiedyś takie były. Miałam taki i różne kolory tutaj się wciska. Pewnie większość z Was taki miało. A Filip, on już dawno chciał to. Zobaczył u jakiejś dziewczynki konika ze sznurkiem, a ja znalazłam dinozaura. Kosztował trzydzieści złotych. No wiecie, to jest dla takich malutkich dzieci. No ale Filip zobaczył, chciał, udało się znaleźć. Wzięliśmy, nie? Pewnie się będzie cieszył. I wszystko sobie rano załatwiłyśmy. Teraz jedziemy do domku, tak? I też będziemy miło spędzać ten dzień. A o piętnastej mam zebranie u Wiktorii w grupie. Filip, siema!
Fajnie było w przedszkolu?
Tak,
A z, z kim się bawiłeś?
Kuba.
Z Kubą się bawiłeś? Masz nowego kolegę? No i super. I dostałeś dinozaura, tak? A kto ci kupił dinozaura?
Mama.
Córciu, wszystkiego najlepszego, dużo rośnij. Daj buziaka Wiktorci.
Przyszłam się właśnie z Wami pożegnać. Resztę dnia miałam zabieganą, więc nic nie nagrywałam. Ale zobaczcie, zrobiłam ciasto, jeszcze brakuje tylko galaretki, bo jutro mamy gości, przyjeżdża Emil, Karolka i Marcelka. Będziemy jeść pyszne deserki. A ja się z Wami żegnam i widzimy się niebawem. Pa, pa!